Wjechał jak do siebie, jednemu z łokcia, drugiego z knykcia.
Gruby kaliber widzę, zmiana.
Trzeba przybrać taktykę grubego węża.
<laughs>
Polska górą.
Idę plecki.
Iż, o, to twoja specjalność.
Sąsiad lubi najbardziej. Nie, to takie mastermindy grała, to nie robi.
Konkurs na Hacker Dragon już wystartował na moim Instagramie. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wchodzisz na mojego Instagrama, zostawiasz serducho pod tym zdjęciem, follow na profilu i piszesz komentarz o treści 2024. A wyniki będą już 12 stycznia. Każdy ma szansę wygrać, a więc powodzenia. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony w dzisiejszym niesamowitym materiale wraz z sąsiadem będziemy nawalać się tylko i wyłącznie z pompy przez cały meczyk. Sąsiad jest z nami, siemano.
Witam, witam wszystkich serdecznie. Lecimy od razu na pełnej, bo jakieś enemy mocne, co trzeba tutaj szybciutko wyjaśnić, żeby później było łatwo.
Zostaw łapkę i suba o Habiego.
Tak jak wcześniej mówiłem, lecimy później pompy, no to pistoletówka normalnie, lecimy na pistoletach. Ty już dzisiaj grałeś, nie? Rozgrzałeś się.
No, aż trochę tak, ale enemy jakiś widzę pierwszej klasy.
Dobra, dawaj. Lecimy, co? Ja się nie boję. Wchodzę w side. Ej, side. Side, side.
Oho.
Dawaj.
No fajnie. Musiał nejda mieć, nie?
Co się dzieje? Słuchaj, no to były pistolety, tak? No to jest nasza pięta achillesowa.
Dobra. A to od razu my do rzeczy przechodzimy od razu.
No dokładnie, stary. Druga runda i chłopaki już w szoku. Będą uciekać.
Proponuję dać flesza górą i wjeżdżamy w site od razu.
Okej. Okej, ja mogę w ogóle wejść górą, jak chcesz, pierwsze tempo. Dasz flasha?
Możesz, no.
Daj.
Daję. Odwrócił się.
Jest ten ZK.
Leży jeden. Plantuje.
Weź, no splantuj.
Podejdź tam, podejdź tu.
Ajajaj. Minus 10.
Ajajaj.
Wydaje mi się, że po prostu te pierwsze rundy trzeba... Musimy ich wyczuć, stary. Musimy ich wyczuć.
No. Nie grają wcale. O, smoka zawsze dają. Mam flesza, jak chcesz, mogę ci dać.
Ta, jest ZK w ogóle. Nie, nie, wiesz co, bo oni grają ZK i short na daleko, więc jakby nie ma sensu, mamy pompy, nie? No ta, no short gra.
Smokuję jakoś. I nejduję.
Shorcik. Znajduję shorta.
Jakby od mida pójść. O nie!
Oho.
Dajcie już przeszedł. Też gra pompę.
Uciekaj!
Oj.
No nie, no. Minus 70 miał, stary.
Jakiś nate z akademii chyba poszedł.
No stary, no słuchaj, akademia na tej mapie. W sumie chyba jeszcze nie było takiej większej, poważniejszej na tej mapie, tak mi się wydaje. Ale mam nadzieję, że będzie, mam nadzieję, że będzie. Widzowie moi kochani, słuchajcie, trzymajcie mnie za słowo, bo mam nadzieję, że taką zrealizuję, bądź też może się uda z jakimś sąsiadem tutaj wariatem zrobić, ale zobaczymy, czy będzie na to czas i czy będzie, moi drodzy, na to okazja.
Właśnie.
Okazja. W ogóle mam spasa jak coś.
Oj.
Aha, mit, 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 mit.
Widzowie, w ogóle możecie powiedzieć, co dostaliście ciekawego na święta.
Dokładnie, pod choineczkę na nowy rok. Jakie noworoczne postanowienia, życzenia może jakieś?
Właśnie.
Piszcie, piszcie, jesteśmy naprawdę bardzo mocno ciekawi. Co tam?
Czy jakiś sprzęt pod standoffa, jakieś nakładki mocne?
Ja widziałem, że wielu właśnie widzów i rodziców, moich drogich widzów, właśnie zakupiło nakładki dla swoich pociech, więc moi drodzy, jeśli ktoś jeszcze nie ma, to bardzo mocno polecamy. Polecamy, bo jeśli już widzowie się tutaj deklarują, mają chęci, to pewnie widzicie, że naprawdę dobry sprzęt.
No właśnie.
Dobra, to wiesz co, daję magika, poszedł fleszyk, szorcik.
Short i zetka.
O, ale dał, nice. Ale dał, ale dał.
Short, short.
Tak, cały czas. Wiesz co?
Plantuj, plantuj.
Splantuję. Weź go tam. W szybce. Idę po niego.
78 mniej. Na strzała jest.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Wiesz, jak głosi legenda?
Jak głosi legenda, sąsiedzi?
Że kombaki to nasza specjalność.
<laughs> Dokładnie.
Także tutaj robimy. Oho, umieram, umieram.
O, ale... Dobra, dostałem już flesza na łeb, elo.
Dobrze, dobra, żyję jednak.
Mid był. Dostał minus 50. Nie, minus 9, sorry. Minus 9.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Nie może. No kurde, sobie myślę. Co on?
Nice. Tam dużo ma.
Nie. To takie mastermindy gra, a co nie robi.
Tam jest jeden czy dwóch?
Góra. Góra, jeden i dorsy.
Aha, dwóch, tak? Dobra, dobra.
Góra, góra, jeden i dorsy.
Wiesz co, masz przypał, sam jesteś.
Mam przypał. Tak. Obity.
Robię ich. Dla ciebie.
Za side, za side. Nice. Dawaj go. Oj, ma biało. Czuję. Szybko. Ale spocony.
Nie no, stary, na głowę.
Dobrze.
Słuchaj, słuchaj, no doświadczenie. O kurde. <laughs>
<laughs> By zaczęła się rozmowa o tym, jak jesteśmy doświadczeni, bo bomba wybuchła. To jest zagadka, kiedy twój tata ci opowiada historię, kiedy chodził do szkoły, jak to wyglądało i 3 godziny opowiada.
Weźmiemy sobie w razie czego.
No tak było. Nie zmyślam.
Tamci grali razem, a mam nadzieję, że to są w ogóle totalne randomy, które nawet grać nie potrafią, więc może nam się uda, sąsiedzie.
Tak. Dlatego ich wysadzamy na idem, żeby ekonomia była.
Tak, w pierwsze tempo? Czy co?
Tak.
Dobrze. Proszę cię bardzo, aloha. A dostał minus 70, stary, no. Na jeden dostał.
Robię to, robię to.
Zrób to, dla dobra narodu. Nice! Ten to już ma, stary, on obsrane gacie ma. Ja widzę, jak mu po nogawce ciągnie. Gdzieś ma.
Ja, brawo. No mówiłem, stary, po nogach uciekło.
Idę plecki.
Iż, o, to twoja specjalność.
Sąsiad lubi najbardziej.
Sąsiad odpłynął w swojej wizji.
To jest polska myśl szkoleniowa.
Okej. Mogę ci tam flashować.
Dwa pompy.
Może leć tam. Może będę mieć miał biało.
Oni to jakieś w ogóle pompy grają, byku.
I zostań tam.
Okno. Jeden gra okno i odnogę. Minus 50. Dobra, leży, leży, mamy to.
Nice.
Jeszcze bym sobie tutaj plancika dał, jeśli tutaj czas pozwoli i byłoby superancko. Ty, ale popatrz, ty masz stary już 3 fragi, bardzo ładnie. Tak, trzymaj, byku.
No na tej mapie to można grać.
Gruby kaliber widzę, zmiana.
Trzeba przybrać taktykę grubego węża.
Polska górą.
Kiedyś był cienki wąż, no.
Cienki, agresywny powiedział.
Noga. Odnoga. Odnoga się tam pali. P mama. No. Co tu się stało? Może iść plecy, nie? Ja ta. Jaki jesteś potężny, stary, robisz 5-0, uczy mnie, bogolu.
Dobry jestem. Dobra, liczy się MMR w życiu, pamiętajcie.
<laughs>
<laughs> Nie pytają cię o zawód, o wykształcenie, pytają cię o MMR.
Dokładnie. Ile w życiu zdobyłeś MMR-ów?
Proponuję magika i wybiecaj. Leci, leci.
Plecy. Aj, okej, to jednak chyba nie plecy. Wybacz mi, ale mam słuchawki na blutacza, mogą być niezbyt dokładne.
Zobaczę, gdzie oni są.
Dobra.
Oni udają, że podjeżdżają, później...
Okno. I idę w ogóle od nogę.
O, podejdzie. Wraca, palił się.
Ej, dasz mi boosta?
<clears throat> Daję.
Bo na oknie siedzi.
Jest, jest.
Ale czekaj, jeszcze w sajdzie, co?
Nice.
Aj.
Do prawej. Minus 73.
Okej.
Dawaj go.
Oj, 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 oj. Ale dobra.
Dobrze.
Porobiony. Słuchaj, sąsiad, no z dedykacją dla ciebie.
Wjechał jak do siebie. Jednemu z łokcia, drugiego z knykcia.
Ale wiesz co, w końcu te palmy mi przypominają naprawdę palmy. Ten Dune naprawdę oddaje. No już to jest moja ulubiona mapa, dlatego że to są te palmy i w ogóle.
Nie możesz jechać na wakacje, to jedziesz. Ło!
Na Duna. <laughs> Jedziesz na Duna.
<laughs> Jedziesz na Dune z kolegami.
<laughs> Palę ze side'em. Dobra, plantuję. Weź go tam, sklep. Twoja specjalność, byku.
Dobra, wiesz co?
Gdzieś tam.
Ej, idziemy po niego, co? Dobra. Szybka rekompensata.
Nice.
Szybka rekompensata, byku. I wracamy na zwycięskie tory. Ty, no pa, tamten meczyk tak średnio szedł, a tutaj mamy już 5-1. Chcesz jakiegoś dropa?
Nie, ja fulla.
A, no dobra. W ogóle ostatnio ktoś mi tam powiedział, że mówię tak szybko jak Eminem, nie? Może zostanę jakimś polskim raperem. Co myślałeś o tym? Będę nawijał o Sandzie.
No <laughs> myślę, że to jest dobry początek, żeby o grze nawijać.
No na pewno byłoby tematycznie, tak? <laughs>
Za sajtem. Dwóch.
O, aj, aj, aj. No minus 70, byku.
Kurde.
Kiedy masz zamiar wpaść? W Łodzi, w której się powodzi?
No ferie będę miał za niedługo. Widzowie też mogą się pochwalić w sumie. Kiedy to mają u mnie.
O, no. Racja.
Bo to czy wcześniej zaczynają, czy później?
Tak? Tak uważasz?
No, znaczy, bo dłużej się jakby ma. Ty, tu jest jeden plecy będzie.
Tam jest dwóch, tam jest dwóch.
A nie, dobra. Zagrajmy na czas.
Dobra, ej, dałbyś mi...
Ja mam mało w sumie.
A dobra, nieważne. To bez boostrika. Szorcik.
Trzymaj go tam.
O, ale główeczka.
Nice.
Piękna. Brawo. Nie no, Bóg, Bóg.
Poszedł. Gdzie jest tak?
Świetnie.
Mojego. O.
Dobra, słuchaj, <laughs> kończymy oponentów chyba.
Ja mam pod koniec.
Ty masz pod koniec?
Także... Tak, że ja mam w tym dobrym terminie. Czy po środku? Nie, po środku, sorry. Po środku mam.
No to taki zwykły bym powiedział, nie? Bez jakichś większych udogodnień.
Znaczy też bo najwcześniej jest najgorzej. Bo wiesz, do świąt później się liczy jakby.
Bye bye. Ej, wiesz co, flashuję?
Oj.
Uwaga, flash.
Plec. Plec może być.
Aha. Ta?
No bo ciszę. No. Tak.
<laughs> Nice.
Nice.
Ale w ogóle ty go dobiłeś?
Ten spas to raz nie wiem.
Ja go dobiłem.
Raz mocny, raz nie mocny.
No wyobraź sobie, że właśnie przed chwilą, jak tutaj właśnie eliminowałem tej, znaczy chciałem zeliminować kolegę, jeszcze w pierwszej połowie, na 5-2 ta runda, no to ja mu daję minus 70. To ja tak myślę, kurczę, to ten spas jest taki dobry, czy on nie jest taki dobry, nie? W szoku lekkim byłem.
No właśnie, niby na głowę, niby na tego.
Poka.
O.
O, dobra. To dawaj. Trochę słabo, ale lepiej niż w ogóle nic. Dobra, widział mnie. To już lipa. Aj, najdzik klasa.
Ale sprowokowaliśmy ich.
Dokładnie. Ej, mogę dać ci Snade'a, znaczy busa w sajdzie, wiesz?
Na blisko jest tu. Jest na blisko.
Palaczek dla kolegi.
Flashuję.
Aha, jednak nie, biało dostałem jakieś. Dobra. W takim razie kolega w szorcie chyba gra.
Cofnął to.
Jeden.
Tak. Ładuję to.
Ta. Cały czas short.
Wiesz co? Flashuję jakoś tam. Ostatnia runda, uwaga.
Na czas ich robimy.
Tak, na głowę. Na łeb. Ej, shorta nie patrzę. Dobra, patrzę. Nice.
Leży jeden.
Nie no, szefuncio, szefuncio.
Dobra. Poszedł.
Nie no, widzowie, słuchajcie, dla takich chwil warto żyć.
Trzeba było kończyć.
Słuchaj, sąsiad, czy opłaca się grać pompami?
Tak, opłaca się, tylko trzeba wiedzieć, gdzie się ustawiać i na której mapie tą taktykę wykorzystywać.
Dokładnie, też tak uważam. Na dużych mapach nie polecam, ale na małych, jak na przykład Dune, bądź też Samson, bądź też czasami Rust, naprawdę bardzo fajnie się tymi pompami gra, więc ja wam dziękuję za ten materiał wraz z sąsiadem. Trzymajcie się i hejka.
Czołem.